Siema, jestem Marek. Dzisiaj jesteśmy umówieni ze specjalną osobą, która po prostu odmieni raz na zawsze losy nas wszystkich. Będzie to osoba, która ma 132 cm wzrostu i nie ma na imię Maciek.
O, kolejny karzeł? Czyżby?
My już o wszystkim wiemy, także w dzisiejszym filmie przedstawimy wam właśnie tą osobę.
Ale to jest kobieta czy mężczyzna? Bo mnie to ciekawi.
No póki co nie będę zdradzał, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Chciałbym, żeby to było niespodzianką. Prawdopodobnie ten film będzie również premierą, także osoby, które oglądają go w pierwszej kolejności i jeszcze nie wiedzą, kto to tak naprawdę będzie, ale już wiecie mniej więcej, czego możecie się spodziewać. Możecie spodziewać się takiej małej gnidy. Także zapraszam do oglądania i oczywiście, jak na każdy film przystało, idziemy sobie teraz na naszą ścianę prestiżu, na której znajduje się już coraz mniej miejsca. Mamy tutaj no już sporo osób, także jeżeli ty chcesz jeszcze dołączyć na naszą ścianę prestiżu, w ogóle dzwoni do mnie cały czas, wypisuje z różnych numerów.
Kto dzwoni? No ja wiem, jakiś ten gościu. Wiesz co, to chyba lepiej nie gadaj o tym. Zablokuj ten numer i tyle.
Halo?
No Marek, otwórz mi furtkę, bo jestem pod twoją chatą.
Ale no nie, ja nie mam czasu teraz.
No Marek, wpuść mnie, bo przyjechałem z Warszawy.
No <laughs> nie ma możliwości.
Dobra, weź, wyłącz to, bo to nie ma, nie, szkoda czasu.
Nie dzwoń do mnie jak...
Pogadamy chwilę.
Szkoda czasu to jest...
Nie dzwoń do mnie z żadnych numerów i tak ten numer zablokuję, tak?
No dawaj Marek, to wpuść mnie.
W ogóle tak w międzyczasie, między wierszami, że tak powiem, jeżeli chodzi o ten film, to pisze do mnie taki gościu: cześć Marek, co słuchaj, co robisz, jak ci idzie, może raz coś razem nagramy, co to na to?
No przestań.
Długo myślałem nad tym, myśleliśmy naszą współpraca, właściwie to nie tylko.
No jakaś podróba.
Słuchaj, jestem pod twoim domem i teraz to przed chwilą napisał, kiedy to on napisał?
No to jest jakiś gościu, który zdobył Marka numer i no, udaje, że jest kamerzystą i tyle, no.
Ty stary, słyszałeś o tym? Że jakiś gościu podszywa się pod kamerzystę i do mnie pisze cały czas.
To tysiące się takich podszywają.
No tysiące takich, tylko że no po prostu jakiś małolat zdobył numer Marka i cały czas kurczę zmienia numery i tyle, no.
Teraz mówi, że jest pod domem.
No to patrz, komu numery rozdajesz.
Ty znowu do mnie dzwoni, pa.
Masakra trochę.
Halo, mistrzu!
A to może jakaś
Czekaj, czekaj.
Nie no, męski głos.
No, halo?
Ty, on faktycznie tam jest. Ty tam się faktycznie ktoś kręci.
Nie.
Ty, jakiś gościu jest pod chatą.
Nie, no może to jakieś fanki. Jak fanki możesz mi
Nie no, znaczy na pewno to jest chłopak, ale na pewno to nie jest głos kamerzysty.
A może jest z dziewczynami?
Może z dziewczynami, ale głos jest chłopaka.
No to jak będzie z dziewczynami, no to dziewczyny zaproś, a on niech sobie pójdzie.
No to chodź zobaczymy, może są jakieś dziewczyny.
Nie, idź to zweryfikuj, czy one są pod moje...
Dobra. Nagrywaj to, ale początek tego filmu nagramy sobie jeszcze raz, bo spieprzę.
No dobra, dobra. No może akurat coś ciekawego będzie.
Siema. To słuchaj, no nie można tutaj stać, nie?
No cześć Marek, to ja.
Bo tutaj mieszka...
Nie poznajesz?
No nie poznaję właśnie.
No, tutaj pamiętasz, jak sprzedawaliśmy A5 mojemu ojcu? Tutaj ten, jak mieliśmy problem z zarejestrowaniem Forda. Jak chatę razem ten sprzątaliśmy.
Jaką chatę?
No nie pamiętasz? No patrz, tutaj wszystko razem wynosiliśmy. Idziemy, chodź!
Ty, ale wiesz, że ty nie jesteś żaden kamerzysta, żaden...
No jak nie, na Teneryfie razem byliśmy, a teraz nie poznajesz. Idziemy, chodź.
No masz bluzę to z Teneryfy.
Z Teneryfy.
A jaki sklep to jest?
No HM, zobacz sobie, metkę masz.
HM.
Dresy też. Dawaj, idziemy, chodź.
Ale ty masz inny głos.
Jaki inny głos?
Ale ty mnie nie wkręcisz, człowieku.
Chrypę mam, chodź, idziemy.
Ale nie wkręcisz mnie, człowieku, bo on wyglądał inaczej, no bo większy był chociażby, no.
Dawaj, idziemy. Ja większy.
Ile ma wzrostu?
Schudło mi się.
<laughs> Czemu do domu mojego wchodzisz?
Dawaj, idziemy, chodź.
Ty no, bo tak nie można trochę wchodzić. Ja gratuluję w ogóle pomysłu, że się przebrałeś, założyłeś okularki i tak dalej. Nie wiem, skąd dorwałeś taką samą bluzę.
No, z Teneryfy. Sam ze mną kupowałeś, a teraz nie poznajesz.
Ale no to nie jest ta bluza.
Dawaj, idziemy, chodź.
Ale to tak nie można się trochę, wiesz, do domu komuś wchodzić, nie?
Kolegi nie wpuści starego?
To nie mój syn, nie poznaję go.
Stary, nie poznajesz syna?
Nie.
No nie, dla nas to ty jesteś podrabianiec, tak?
Jaki podrabianiec?
A pokaż twarz. Kurde.
No widzisz? Dalej nie poznajesz?
No nie wiem, może bratem jesteś?
Marek, wiesz, skończysz z tym, co robisz.
Ale bratem jesteś? Masz jakiś dowód przy sobie?
Nie mam dowodu.
No to jak możesz nam udowodnić, że to jesteś ty?
No to chodź, usiądziemy, pogadamy.
No dobra, to siadaj, my zaraz wracamy do ciebie. Ty, Karolina, świr nam się trafił.
Masakra jakaś.
To nie nagrywamy jednak filmu o Karle, tylko nagrywamy film o świrze.
No jakiś świr podrabia kamerzysty.
My już w ogóle mamy jakby wyczute to wszystko, żeby za każdym razem, kiedy ktoś przychodzi, ktokolwiek przychodzi, zawsze włączamy kamerę. Właśnie do takiego momentu. Tylko on jest...
No często się zdarzają jakieś, kurczę, ewenementy.
Przysięgam, że nigdy w życiu nie spodziewałbym się, że ktoś przebierze się za tak zwanego kamerzystę i będzie próbował nam wkręcić.
On próbuje wkręcić tobie.
Ale twarz serio mam podobną.
No z oczu może delikatnie, ale...
No nie no, całą twarz mam podobną.
Przestań.
Tylko jakby odmłodzoną o 2 lata.
Przestań.
Albo nie wiem, może postarzałą?
Przestań.
Bo w sumie dawno nie widzieliśmy go.
No w sumie racja, ale no kurde, no weź ten głos, no przestań, bo w ogóle nie ma szans.
Zadzwoniłbym do oryginalnego kamerzysty, ale...
Nie ma szans po prostu, nie wierzę w to i tyle, no nie ma opcji.
Ale wiesz, no przypał będzie, jak powiem, no czy jesteś u mnie w domu, a on powie, no co zwariowałeś?
Gościu, Marek, to nie jest on.
No wiem, przecież żartuję, ale zobaczymy, co ma do powiedzenia.
No właśnie, nie ma takiej opcji. Gość ma po prostu dobry pomysł na przebranie.
No, także co byś chciał tutaj nam powiedzieć? Może jakieś takie, wiesz, ciekawostki na dole.
Znasz taką grupę Flamingi Kamusia?
Znam.
A jest taka czy nie ma?
Jest.
A gdzie ona jest?
Na Instagramie.
Jesteś tam?
Jestem.
Piszesz z nimi?
Nie, nie piszę.
A na jakiej grupce najczęściej się pojawiasz?
15 Kubusia.
A jak ma na nazwisko Kubańczyk?
Flas.
A jak ma nazwisko Karolina?
Dumała.
Dobra. Kiedy... O, za ile staremu ten, A5 sprzedałeś?
Takie info.
Nie wiem, czy mogę powiedzieć.
No przecież wszyscy wiemy.
Stary, mogę powiedzieć?
Nie wiem, stary, dla mnie to ja nie wiem, co się dzieje w ogóle, nie wiem, nie mam nic wspólnego z tym.
No to jaka była ta cena sprzedaży samochodu?
Sam sobie zadawaj pytania, stary, jak znasz odpowiedzi na nie, jeśli nie musisz potwierdzeń moich mieć.
To rzeczywiście tyle było.
Wiesz, to już jest taki fakt, który raczej...
A nikt może nie widział, nie? Nie, coś mi tutaj nie gra.
Znaczy, wiesz co, ja podejrzewam tak. Albo obstawiam A, to jest ktoś, kto zna po prostu kamerzystę i się...
Nikt o tym nie wiedział.
Ale może on zna kamerzystę i się dowiedział takich faktów, albo nie wiem, kogoś z nas.
Nie no, za chwilę i tak to sobie sprawdzimy, także nie ma
Nie wiem.
To, że spaliśmy razem w jednym łóżku na jednym odcinku, to nic nie znaczy.
co nas...
To ciebie pierwszą z kanału wywaliłem, więc z tobą nie rozmawiam.
To prawda.
<laughs> Ale mnie nawet wtedy nie było.
Ty, a co się stało, że w pewnym momencie nagrywaliśmy filmy tylko we dwójkę, że byli wszyscy i nagle nie było nikogo?
No to było wtedy, jak...
Aha.
A mnie wtedy akurat nie było, ale opowiadaliście.
A masz jakiś dowód osobisty przy sobie, czy coś?
Nie, nie mam żadnego dowodu.
No ale dobra, możesz ściągnąć maskę, nie?
To już jest...
Nie, nie ściągnę.
No nie wiem. Co cię generalnie tutaj sprowadza?
No chciałem pogadać z kolegą, jak za dawnych lat.
No dobra. Kawki, herbatki.
Tak.
Kawki. To też w sumie się zgadza. Ty, Karolina, to oczywiste, że to jest podrabianiec, ale zobacz, udowodniłem mu teraz, jaki jest głupi.
Wiadomo. Jak?
No zobacz, chodź. Na papierosa poszedł. A powinien chyba po oglądaniu filmu wiedzieć, że on nie pali, tak?
No, w sumie racja.
Ty, panie kamerzysta, bo kamerzysta papierosów nie pali, nie?
Ja tylko stoję i ten patrzę, rozmawiam sobie.
Nie ze mną.
No jak nie?
Dobra, chodź, Karolina.
Może tak.
Ale palił, mówisz?
Nie widziałem tego, widziałem po prostu, że wyszli i wiadomo, zapala się żarówka, po co wyszli. Ale dziwne, nie?
Nie, no myślę, że palił.
Nie, tak czy inaczej trzeba zbadać gościa, bo za dużo wie.
No. Wiesz co, no tak jak mówię, no kilka opcji.
Takich tajnych faktów.
Albo zna kamerzystę i po prostu jakimś cudem się dowiedział, albo kogoś powiązanego z kamerzystą, albo w ogóle kamerzysta go podstawił.
Ale ja wiem, on się... Nikt nie wie jednej rzeczy. Gdzie się poznaliśmy z kamerzystą, wiesz?
Nie.
Możesz zgadywać. Strzelaj.
Przez olejnika. Czy...
Tak, ale gdzie? Miejsce.
Więc coś mi przypomina, że centrum, ale no Szczecinie, ale...
Nie, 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 nie. W ogóle nie w centrum, na Wypiździejewie. Także poproszę go, żebyśmy pojechali w tamto miejsce. I jeżeli to będzie wiedział, to jest grubo, bo nikt o tym nie wie.
No jak widać, ja też nie wiem, no.
Znaczy, teraz to w ogóle nie jest kwestia tego, czy to jest on, czy to nie jest on, bo to no na...
No to dawaj. No na 100% to nie jest on, ale podejrzane jest to, że tyle rzeczy wie.
Może na 100% nie, ale na 60% to nie jest on.
No na 100%, no kurde.
Nie wiem, dziwna w ogóle to.
Jak wytłumaczysz ten głos? Jest kompletnie inny.
Podobny trochę.
Nie jest podobny.
Delikatne, podobny.
Nie jest podobny.
Jak miał chrypę.
Nie jest podobny.
Pamiętam jak kamerzysta...
A oglądałeś dzisiejszy film kamerzysty?
Tak, oglądałem.
Nie, nie oglądałeś, widać, bo ma swój głos, jaki zapamiętałam. Nie ma takiego głosu jak kamerzysta. Nie ma nawet twarzy jak kamerzysta.
Ale on może mieć chrypę, bo rzeczywiście on ma teraz taki głos chrypliwy i ja kojarzę ten głos. Z twarzy podobny. Wiadomo, inna twarz, ale podobny i to strasznie.
Nie, to nie jest kamerzysta. To nie jest on na miliard procent, to nie jest on.
Nie wiem, zobaczymy.
Znaczy, dobra, ty go znasz dużo dłużej.
Sprawdzimy sobie, czy zna to miejsce, w którym po prostu się poznaliśmy.
Znaczy, nie go, tylko tamtego, ale...
Masz prawo jazdy, nie?
No.
Tak?
Tak.
A pamiętasz, gdzie się poznaliśmy?
No pamiętam.
Zawieziesz nas tam?
Zawiozę.
No, ciekawe, ciekawe.
No to co? Masz prawo jazdy? Na pewno. W jakim wieku zrobiłeś prawo jazdy?
Na pewno.
A za którym razem?
No, też tak słyszałam.
A teorię za którym?
Też tak słyszałam.
No dobra.
Jedziemy?
Ale na pewno jesteś pewny.
Jestem pewny. Jedziemy.
No bo wiesz, ty tylko jakby, wiesz, ośmieszysz się w naszych oczach, jak nie będziesz wiedział.
Dawaj, chodź.
Chyba w twoich, nie w naszych. O mnie nawet nic nie mów. Ja z tym się do tego nie mam z tym nic wspólnego.
Na ciebie to pewnie się od razu ośmieszył gościu.
Ja nie mam.
Jedziemy.
Dobra, dawaj.
No i pamiętasz, tutaj na imprezie byliśmy.
Tu jeszcze mieszka?
Mieszka.
A skąd wiesz?
Bo byłem ostatnio u niego.
No ale to musisz pokazać gdzie dokładnie.
No to idziemy.
Bo to wiesz, to równie dobrze mogłeś sobie losowe miejsce jakby znaleźć. No jak mi wskażesz okno, ich okno, a w zasadzie dwa okna, no to załóżmy, że ci mogę uwierzyć.
Tamto. Piętrze.
Które?
Tamto.
Na pewno.
Na pewno.
A skąd ty takie rzeczy wiesz?
No bo ja jestem... Dalej nie pamiętasz?
Nie wiem, nie wiem. Nie, serio, co o tym myśleć, bo ty wiesz wszystko, ale no wiesz, jaka jest sytuacja, no. Inny głos masz przede wszystkim. Po drugie, nigdy bym się nie spodziewał, że możesz przyjść.
Przeziębiony trochę jestem, wiesz.
No właśnie tak kojarzę z głosu.
Wszystko się zgadza, no. Co ja ci mogę powiedzieć więcej?
No ale no, jak mi wyjaśnisz, że masz dwa razy młodszą twarz?
Dobre kosmetyki. Najlepsze.
No dobra, to siadaj, lecimy zaraz dalej. Kurde, serio, nie wiem co o tym myśleć, ale dawaj. Karolinka, chodź na chwilę, coś ci powiem. Wiesz, że to jest on chyba.
Nie, to nie jest on, ja ci nie wierzę. Znaczy, to jemu nie wierzę.
Słuchaj, pokazał dokładnie to miejsce.
A co, na tej imprezie, co tylko co No, z tego co widzę, słyszę, była jeszcze i pewnie jeszcze masa innych osób.
Byliśmy tutaj. No nie.
No, czyli masa innych osób o tym wiedziała. No to proszę cię.
No niekoniecznie, bo nikt nie wiedział.
Może nawet ten typ tam był. Ty tylko tego nie pamiętasz.
Znaczy my się nie znaliśmy z kamerzystą wcześniej, ale ktoś mógł pomyśleć, że my już się znaliśmy wcześniej, a on wskazał miejsce, gdzie rzeczywiście...
Weź przestań. No dobra, no to się poznaliście, no. Ale nie musiał, bo się pewnie poznaliście. Cześć, cześć. Marek, no kurde, no Boże.
No tak.
Widzisz, no to może gospodarz was przedstawiał czy coś. Proszę cię, no to jest tak prawdopodobne, no co na imprezie 2-3 osoby są, nie, tylko ze 20.
Możemy się jeszcze go spytać o miejsce urodzenia.
Może nawet on tam był. No możesz się spytać, no. Nie wiem, możesz się przejechać po mieście, ludzi popytać, skąd ja mam wiedzieć?
No jeszcze jedno pytanie mam.
No.
W jakiej miejscowości się urodziłeś? Okej. Nie wiem, bo może to ja jestem debilem. Znaczy nie jestem debilem, jestem najlepszym człowiekiem na świecie i najmądrzejszym, ale to jest serio dziwne i gościu wie za dużo. Nie chce mi się w to wierzyć, ale powoli zaczynam w to wierzyć. Ogólnie to teraz zbierzemy jeszcze sobie opinię ludzi.
No tak, zobaczymy.
Jesteśmy w galerii handlowej. Jeżeli będą podchodzić do niego po zdjęcia, to znaczy, że najprawdopodobniej to może być on i mimo, że w to nie wierzę, uwierzę w to. Także zobaczymy. Jakoś zaraz powinni podchodzić, nie?
Coś się nie zgadza. On mówi do mnie stary, a Kamuś mówi do mnie ojciec przecież.
Co?
A zobacz, jak on się nieładnie odzywa, nawet wychowany nie jest.
To szczegół.
To nie on.
Dobra, zaraz się dowiemy prawdy.
Mhm.
To co, póki co nikt do niego nie podszedł, nie?
No ale w sumie pustki w tym miejscu.
Ale tak czy inaczej, ja zrobiłem dwa zdjęcia, mimo że prawie nikogo tutaj nie ma. On nie zrobił żadnego, także bardziej póki co.
No raczej ludzie widzą, że to nie on.
Co jest?
Do żabki chciałem skoczyć, po Red Bulla.
Czemu A, no dobra.
Idziemy.
A jaki jest twój ulubiony Red Bull?
Kokosowy.
Kokosowy, taki biały, tak?
Tak.
Ale w żabce nie ma.
Jest.
Co?
Są kokosowe? Nie wydaje mi się. To czekaj, pójdziemy z tobą.
Dobra.
Kurde.
Cześć.
Siema. Mordo. Sorry.
No chyba sobie jaja robisz, że ja łyknę tego pranka.
Ja chcę z tą zdjęcie. Ja też chcę.
Chodź zdjęcie. Zdjęcie. Chodź tu.
Ty, oni z nim zdjęcia robią?
W sumie wiesz, to jest... Może głosu nie słyszeli.
Dawaj, kamerzysta.
Dobra, dzięki.
Dzięki, dzięki.
To jest przykład, jacy ludzie są naiwni, jakimi są debilami.
A z tą też mogę zdjęcie, stary?
Ja ciebie nie znam, człowieku, ja się nie utożsamiam z ludźmi, co z fejkami.
Nie no, zrób, no nie bądź taki, rób zdjęcie.
No chyba jesteś chory, człowieku.
A stary z panem zdjęcia nie zrobisz?
Stary. Nawet ten, który fejkuje, nie widział mnie bez worka i nie wie, czy to jestem ja.
To może być serio on.
Nie.
Skoro widzowie to łapią?
No bo się tak ubrał, no co ty, no.
Dobra, co w ogóle my chcieliśmy żabki?
Kumpla nie poznajesz. No on chciał.
W sumie nic nie chcieliśmy, to idziemy stąd. Ale powiem ci, że jestem w szoku, serio. Ty, to był kamerzysta, nie? No. Tak chciałem tylko się spytać. To co, tu wysiadasz tutaj, tak?
No, siema Marek.
Siema.
Siema fake.
Trzymajcie się.
Siema fake.
Dobra, tylko
Jak uwierzyłeś w to wszystko, to jesteś naiwny.
Zresztą wiadomo, że to nie jest on.
po co fake miałby się odwozić do prawdziwej chaty?
Po co w ogóle? Dobra, wiesz co, Karolina, chcesz to wierzyć?
Ojejku, może dla PiSu.
Poczekaj, nie, ja...
Ale ja w to nie wierzę, proszę cię.
No, odwróć tą kamerę i pogadaj sobie do niej, bo my nie chcemy o tym gadać.
Przecież ja w to nie wierzę, no to...
No ale ja chcę z wami przeprowadzić wywiad, tak? Na temat tej
Po prostu dobry
No ale odra
sytuacji.
przebieraniec.
fake i to nie jest mój syn.
No mówię ci, albo to jest osoba podstawiona przez kamerzysta, albo to jest po prostu jakiś znajomy, który dowiedział się kilku faktów.
Dobra. Zróbmy to inaczej. Zróbmy to inaczej. Zbierzmy opinię.
Fake.
Dobra, jeden punkt na to, że jest fake.
To nie mój syn.
Czyli fake.
No raczej.
No ode mnie pół punkta dlatego, że jest fake i pół punkta dlatego, że jest autentyczny, czyli w sumie wygrywa to, że jest fake'iem. No nie wiem, wyjdzie w praniu po prostu, zobaczymy, ale naprawdę gościu mnie mega zszokował, to by było na tyle w tym filmie. Dziwna sytuacja, bardzo dziwna. Albo po prostu robi sobie jaja. Sam nie wiem, możecie to w sumie wy sami ocenić, bo wy powinniście jako widzowie znać się na tym najlepiej. Także widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.